Witajcie moi kochani. Na dzisiejszym spotkaniu opowiemy sobie o pewnej zasadzie, którą musicie wprowadzić do swojego życia, żeby ruszać dalej i nie siedzieć na dupie, bo wam się świat niszczy. Opowiemy wam o, opowiem wam o tym, że w młodości, w latach dziecięcych, tak, jesteśmy przygotowani przez naszych rodziców i przez szkołę i przez wszystko do lenistwa. Do tego, że każdy za nas coś zrobi, do tego, że mama da pod nos jedzenie, do tego, że tata wyręczy się, wyręczy się, tak, tatuś ci kurde pod nosek coś da. Jak masz no, takiego tatę średniego, bo normalny tata to od początku ciebie już hebluje, że wie, że trzeba zasuwać. Jesteś, a jutro coś zrób, kochany, nie przejmuj się, mamusia ci da, mamusia cię kocha, to dostaniesz to. Są takie rzeczy, tak? Potem w, w dzieciństwie, w przedszkolu wszystko pod nosek, obiadki pod nosek, tak? Całe życie. Jeżeli jeszcze szkoła była prywatna, czy jeszcze miałeś w domu nauczanie, to jest już kompletnie tragedia, ponieważ nie jesteś kompletnie przygotowany do życia w społeczeństwie, gdzie tutaj jest pot i łzy i czarna zbroja. Tak. A zamiast księżniczek przychodzą rusałki bagienne, które wyrywają ci serce, miażdżą i zjadają na dzień dobry, a ty jesteś, nie wiesz, co się w życiu dzieje. Moi drodzy, dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, o zasadzie, która mówi, że jeżeli ty chcesz wszystko tu i teraz, tak jak dziecko we mgle, mamo, loda masz, mamo, samochodzik masz, mamo, ja chcę to, masz. To tak jak pamiętacie, to chyba Pacześ zrobił taki stand-up. Ja go to powtórzę, żeby było wesoło, nie? Mama, czekoladę. Mówię, idź, nie dostaniesz czekolady. Mama, czekoladę. Da. I wtedy, kurwa, masz, idź mi stąd. I wtedy, mój drogi kochany, dostałeś wszystko, co tylko chciałeś od mamusi, od babci, tak? Na wszystko. Jesteśmy tak uczeni od dziecka, że wszystko mamy pod nosek. I jeżeli mamy ojca ogarniętego, jeżeli mamy ojca, który wie, jak życie polega, to on nas szybciutko w wieku tam siedmiu, sześciu lat odetnie od tego i zacznie wymagać. Musicie łóżko pościelić, musicie posprzątać, nie ma tu i teraz, tylko czekać, nie dostaniesz wojanków, tylko normalną wodę mineralną, nie ma cukierków, hałdy. Moje dziecko będzie miało wszystko, a potem nieszczęścia rosną. Tak, moi drodzy, macie dwadzieścia pięć lat w górę. Macie trzydzieści pięć lat, czterdzieści. A może niektórzy z was naprawdę nie rozumieją, że tu i teraz i daj mi nie działa. Dlatego macie nie tak, jak chcieliście w życiu. Dlatego w waszym życiu są dziwne zawirowania i zamiast mieć cały świat, o którym marzyliście, pracujecie na etacie i wiecznie wam braknie do pierwszego. Może nie zauważyliście pewnej rzeczy.
która koreluje z tym, że nie jest tak fajnie, jakby powinno być. Że masz dwadzieścia pięć lat i zostałeś wykorzystany raz, drugi, trzeci. Że masz trzydzieści i Grażynka od ciebie odeszła. Że masz czterdzieści pięć, jesteś po rozwodzie i dwoje dzieci nie widzisz. Wszystko sprowadza się do tego. Trzeba nauczyć się cierpliwości, czekania na to, co przyniesie los i oczekiwania na to, aby to wszystko, co teraz siejesz dzisiaj, dało plon jutro. To jest takie proste i banalne. A pamiętacie, jak wybieraliście swoje dziewczyny? Czy któryś z was kobietę swoją wybrał na zasadzie długotrwałej obserwacji? Rio, jak mówi Red Pill, nasi kochani chłopaki, kurde, D S M i ci inni. Rio, moi drodzy. Obserwacja, czy ci pasuje pod względem fizycznym, czy ci pasuje pod względem psychicznym, czy nie jest za dużo uszkodzona, czy nie jest za dużo narcystyczna, czy potrafi ciebie słuchać, szanować, czy cię wspierać. Ale nie. Pamiętacie, jak wybieramy niejednokrotnie kobiety? Jakakolwiek przyjdzie, to niech będzie, bo nie będę samotny. Witajcie w piekle. Rozumiecie? To jest wszystko spowodowane tym, że kiedyś Adaś dostawał od mamusi wszystko to, co chciał tu i teraz. I rosną takie roszczeniowo nastawione społeczeństwo, takie małolaty, którzy potem stają się dorosłymi i on nie rozumie, że żeby dostać się na wysokie stanowisko, to trzeba cwan-, cwanym być, to po pierwsze, ogarniętym i czasu. On by chciał już teraz ogólnie. Wiecie co, ja, jest, ja mam troszeczkę taki... Jestem żywym chłopem, nie mam A D H D, tylko mam, jestem takim żywym chłopem. Jak jeszcze jestem naturalnie wyćwiczony, nie, to mam naturalnie centymetr co pięć dni w sobie testosteronu, to już w ogóle tak czuję się taką moc i siłę. Wiecie, co mnie przez całe życie yy, stopowało? Ta właśnie praca, z którą się niektórzy moi śmieją koledzy i koleżanki z kanałów i mi to wytykają. Stanie na bramkach po osiem godzin w jednym miejscu i obserwowanie ludzi. To utemperowało we mnie te całe takie, żeby latać, żeby szaleć, żeby już, teraz. Ja po prostu znudziłem się nieprawdopodobnie, bo praca na bramce to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent nudy. I tylko jeden procent ataku, tak jakieś roboty, czy tam, wiecie, bicia się, czy te, reszta to dniami, nocami stoisz i patrzysz na tych ludzi umęczony, nie chce ci się już, cię łeb boli, ale stoisz, bo musisz stać, za to ci płacą. To nauczyło mnie powstrzymywać swoje zapędy na to, żebym chciał wszystko. Następna sprawa. Przecież jak się interesy robi, biznesy, jak się chodzi do, do tego, musi na wszystko przyjść czas. Jeżeli chcesz piękny biznes zrobić, interes, to na początku wypruwasz sobie flaki, nie oczekując niczego. A jeżeli ty chcesz po miesiącu już być milionerem, to się nie dziw, że twoja firma rozwalona zostaje.
Lata. Lata do niektórych rzeczy się, moi drodzy, dochodzi. Lata. Możesz chodzić na randkę parę lat z dziewczyną i dopiero za parę lat zobaczysz, jak jej odpali się w pewnym momencie, że masz potwora. A jak masz już z nią dwójkę dzieci, to masz rozwód, alienację, alimenty i cały świat jest yy, przez, yy, zmasakrowany. A jak? A coś ty myślał? Moi kochani, to nie jest takie wszystko proste. Nie ma już mamy, nie ma już cioci i babci, która by ci wszystko tu i teraz dała. Musicie nauczyć się czekać, bo wszystko, co robicie dzisiaj, da plon za jakiś czas. Słuchajcie, po następną sprawę. Jeżeli wy macie zamiar zrobić jakiś projekt, to jeżeli go na szybko i na odwal zrobicie, to przeważnie to są po prostu śliwki robaczywe. To nie ma z tego nic. A jak ty usiądziesz, przygotujesz się, zrobisz research, poświęcisz na to czasu i wtedy coś dobrego z tego osiągniesz. Następna sprawa. Piszesz, powiedzmy sobie, książki, czy robisz jakieś, jakieś rzeczy. Piszesz jedną, drugą, trzecią, czwartą, tak? I nic z tego nie ma. Możesz to rzucić i zapomnieć, ale napiszesz tą dziesiątą i wtedy będziesz znanym w całym świecie pisarzem. Następna sprawa. Wiecie, ile Van Gogh namalował obrazów? Albo Picasso? Około tysiąca. A ilu wy znacie tych obrazów? Słoneczniki Van Gogha, tak? Tą kawiarenkę w Paryżu. No może to. I to wszystko. dziewięćset obrazów. Rozumiecie, o co tu chodzi? Nie da się tak, jak kiedyś. Zasada pierwsza i najważniejsza w dorosłym życiu, moi koledzy i moi panowie i moi wszyscy, którzy gdzieś tam zagubili się po drodze, brzmi: na wszystko trzeba czas, na wszystko trzeba czekać i być cierpliwy. Cierpliwość jest najważniejszą cechą, którą powinniście rozwijać. Bo jeżeli na szybcik, chybcika z dyskoteki wyciągniesz na O N S-a Grażynkę i się z nią zwiążesz, to na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent za y, trzy cztery lata już będzie po niej tylko wspomnienie. A jak ty odczekasz, pochodzisz sobie, po, pogadasz, popatrzysz, która w oko ci wpadła, ona też odbiera to, że ty fajny jesteś. To widać, nieraz jest tak, przychodzi, patrzy na ciebie, się uśmiecha, o, podoba mi, podoba mi się. No to zaczyna gadkę, tak? I może coś z tego być. Może być fajnie, może być elegancko, ale na wszystko trzeba czasu. Jeżeli ty lecisz na dyskotekę, to tylko się wybzykać. Ale jeżeli z dyskoteki sobie ciągniesz babę, no to nie dziw się, że po dziesięciu latach zostajesz sam.
Nie ma takiej możliwości, że to się uda. Zdarzają się, zdarzają się, tak, wyjątki, które potwierdzają regułę. Tylko to. Jest od czasu do czasu, że ktoś z Tindera, ktoś na dyskotece. Ja sam osobiście na dyskotece dwie moje długotrwałe związki znalazłem. Jedna dwanaście lat trwał, druga dziesięć. A to były dyskotekowe znajdźki, nie? Ale się nie udało. Kompletnie inne charaktery. Nie lubiły gier komputerowych, nie lubiły punk rocka, nie jeździły na festiwale ze mną, nie uczestniczyły w moim życiu. Siedziały tam na telefonie swoje, najlepiej to zejdź mi z drogi, przynieś kasę i won. Układy potem już były bezlitosne, tylko się na układy. Także moi drodzy, aby wyjść z tego matrixa młodzieńczego, dziecięcego oszołomienia, jak ja to mówię, aby ogarnąć siebie cały w stu procentach i wiedzieć, że my, mężczyźni, powinniśmy nauczyć się czekać, powinniśmy zrobić jedną rzecz. Chłopaki, jeżeli coś masz zrobić dziś, tak, zrób to za miesiąc. <laughs> Ale to nie tak, że to, co musisz na szybko mieć i ogarnąć. Nie. Tylko to, co chcesz bardzo teraz. Ty już w ogóle musisz to mieć. To takie jest zachcianka, nie? Ja muszę kupić se ten komputer. Muszę, muszę, bo ja umrę. Muszę, Jezus Maria, taka super obudowa. Daj se spokój. Poczekaj, naucz się chwilę, pochodź sobie, popatrz, obejrzyj tą obudowę, tak? Pomyśl sobie nad nią. Stary, i nagle okaże się, że za miesiąc przychodzisz i jesteś, mówisz, dobrze, to poproszę tą. A słuchajcie, to jest tak, jak pamiętacie w dzieciństwie mieliście, albo macie już swoje dzieci. Daj mi kwiatka, daj mi samochodzik, mama, ja chcę to, mama, ja chcę to, mama, ja chcę to. I ty idziesz, masz, synku, fajne, fajne, jep, mama, a ja chcę to. Pamiętacie, jak dzieci robią? To samo macie wkodowane poprzez dwanaście lat czy dziesięć, wam cały czas to do głowy ładowali, że jak coś chcesz, to masz. A to nie tak. Następną dobrą sprawą, o której chciałbym powiedzieć, tak właśnie tak to powiem. To jest sport i ćwiczenia. To jest uprawianie jakiejkolwiek dyscypliny sportu. Na początku będzie nic, a im dłużej będziesz chodził na tą siłownię, to jest tylko retoryczna figura, bo ja chodzę na siłownię, uwielbiam, więc cały czas o niej mówię. Ale chodzisz gdziekolwiek i się rozwijasz i levelujesz, jeden stopień, drugi, ale robisz to cały czas i dopiero za rok, za dwa czujesz, że już ta łapa siedzi, nie? Za pięć to już czujesz, taki nabity jesteś. Za trzy cztery lata tak dobrze grasz w, w tego, w tenisa, czy w kosza, czy w cokolwiek, że ty, kurde, już rozwalasz gości. Za dwa trzy lata lejesz się na ringu, tak w M M A walczysz, że ty już na zawody jeździsz. To uczy nas, panowie, o odwleczonej gratyfikacji. O tym tu mówię. O odwleczonej nagrodzie. Nie tu i teraz, która nas za sekundę... Ach, Won z tym, tylko czekasz. Ja wiem, że są ludzie schorowani, mają problemy ze zdrowiem. Wiem, okej, panowie, nie wszyscy są zdrowi. Ale zamiast kupić sobie dzisiaj pizzę, tak, X X L w Pizza Hut, pomyśl sobie, że kupisz sobie ją za tydzień. To są takie małe kroki i do tego teraz przejdziemy. Przejdziemy do tego, jak ogarniać taki temat. Słuchajcie, każdą rzecz, którą my będziemy chcieli, już teraz, tak jak mówiłem wcześniej, odwlekajmy sobie w czasie. Będzie bolało. No bo mamy mały, mamusi cycuś nie dostał samochodzika, a on tak bardzo by chciał, tak mu źle. Musimy wyleźć z tej strefy komfortu, jak to ładnie są przez coachów nazywani, tak? Jeżeli wychodzisz z tej strefy komfortu, czujesz się źle i niedobrze i uczysz się czegoś nowego. Uczysz się, że możesz coś dostać, ale nie tu i teraz. To pozwoli ci na to, abyś nauczył się cierpliwości. A w życiu cierpliwość jest, tak jak mówiłem, najważniejsza. Pomyślcie sobie jedno. W końcu się związujecie z jakąś piękną kobietą, tak? Kochacie ją, ona was też. O dziwo was zaakceptowała i was wspiera. O dziwo jest dla ciebie dobra, fajna i wspaniała. O dziwo nie jest red flagą jedną wielką, tylko równoważy się jej po prostu rozbita głowa razem z tym, że ma dobre wychowanie, bo miała akurat tatę i mamę i wszystko w porządku. Jest wszystko okej. I ty co? Dostaniesz ją tak szybko? Od razu ślub i po ślubie, kurde, już będziecie wspaniali? Czy lepiej poczekać i zobaczyć, czy to jest prawda? Czy nie jesteś oszukiwany, bo grają, to jest pierwsze, grają kobiety, żeby osiągnąć, o Jezu, jakie one są kochane, a potem usłyszysz, nie, nie, po ślubie to już jest inaczej. Mówię, jak inaczej? Nie, to już po ślubie tak nie, to tylko na początku się starałam. I takie rzeczy słuch- słyszą chłopy. A potem roz, rozpaczone, potem są rozwałki, rozwody i ty jesteś jeszcze odpowiedzialny, bo tak cię wychowani i masz potwora w domu. Następna sprawa. Jeżeli jest wszystko ok i dalej żyjecie, to co? Tu i teraz zarżniesz swoją kobietę yy, wiecznie oczekując, że tu i teraz spełni każdą twoją zachciankę jak mamusia? No? A może ją głowa boli? Rozumiecie, o co chodzi? Panowie, to nie chodzi o lenistwo. Leniami jesteśmy standardowo i bardzo dobrze. Kiedy przychodzi moment na to, żeby się położyć, pograć w gry, obejrzeć film, zjeść sobie kiełbaskę, kurde, z grilla, kiedy przyjdzie z kolegami, pójść sobie na drineczka, kiedy przyjdzie poleżeć w niedzielę, a nie leźć gdzieś, zobaczyć kwiatki, bo wędrowniczka kazała iść w góry. Tak? To my mamy święty obowiązek i prawo, żeby się zbuntować i powiedzieć, nie, ja teraz odpoczywam, bo jestem zmęczony. Nie mówię o lenistwie. Wygnić się tak, żeby na drugi dzień pełen siły i energii ruszać do boju ze złem. Okej.
Ale ja mówię o tym, że jeżeli mamy takie zachcianki dziecięce, takie ma, takie wiecie, tu i teraz jak chcę, jak chcę, meme, jak chcę, nie? No to panowie musimy z tym walczyć. Musimy z nim, z tym walczyć, bo niewiele, no niewiele zostanie wam fajnego w życiu. Jeżeli wszystko tu i teraz dostaniecie, to co potem? A jak dealer pójdzie do więzienia, to nie będzie tu i teraz. <laughs> Do następnego razu.